Dzień dobry kochani, ja chciałam Wam opowiedzieć, jak spełniłam marzenie. Marzenie spełniłam poprzez zespół taneczny, ponieważ bardzo chciałam tańczyć. No i się zaczęło od tego, że zaczęło się od zumby, ale zumba niezbyt jest to taniec dla mnie, ponieważ stwierdziłam, że to nie jest to, więc chciałam ogólnie tańczyć. Jakikolwiek styl, jakiś fajniejszy styl. Więc się spełniło, bo doszłam do zespołu, więc spełnione marzenie. Długo na to czekałam, ponieważ przez tak naprawdę 2 lata nie było żadnych takich tańców ogólnie, bo zawsze było ograniczone, a ja byłam po prostu starsza, więc nie dało rady. Spełniłam swoje marzenie poprzez tak naprawdę zespół taneczny i tam właśnie się rozwijałam. Tam były różne rzeczy, ponieważ był obóz taneczny, ponieważ były wigilie, dyplomy i to dla mnie było super. I tam się uczyłam, tam się rozwijałam, tam były nawet, jak nawet były urodziny, to też było super, podziękowania i tam ogólnie się tak rozwijałam. I tam spełniłam swoje marzenie, bo bardzo chciałam się nauczyć tańczyć, słuchałam muzyki i w busie, tak jak jechałam gdzieś, to słuchałam w busie albo w domu i wyobrażałam sobie, jak tańczę. Tańczę na scenie albo tańczę gdzieś, nie wiem, na przykład na dworze czy w lesie. I tak sobie wyobrażałam, tak to pragnęłam ogólnie, że chciałam się nauczyć tańczyć. I to dla mnie było takie marzenie, że nie wiedziałam, co zrobić, bo nie było tak naprawdę możliwości w mojej okolicy, więc jakoś tak nie dało rady. Dopiero później były te możliwości, jakoś dały mi od życia po prostu ten zespół i no w sumie tam nikogo nie znalazłam do przyjaźni czy cokolwiek, ale nauczyłam się tańczyć. I to było dla mnie takie bardzo ważne, bo chciałam się nauczyć, a nie było możliwości, a tu jakiś cud się stał, że akurat dostałam szansę, bo wiadomo, 21 lat zaczęłam tak naprawdę w tym zespole, więc no troszkę byłam starsza, no nie, już zaczęłam. Ale dla mnie to nie było aż tak bardzo późno, bo niektórzy jeszcze później zaczynają w wieku 30 lat, więc to dla mnie było takie trochę niezbyt aż tak dużo tych lat, więc Więc myślę, no dobra, spróbuję i spróbowałam i dało radę. I tak się spełniają moje marzenia. Spełniajcie swoje marzenia, pamiętajcie. Miłego dnia, kochani.